Dobra, na 3, 4 wsadzam sobie palec w dupę. 3, 4.
Ale tak od razu? Bez żadnego przygotowania?
No, na 4. Bez przygotowania, bez śnienia.
Dobra, już.
3, 4.
No, a ja właśnie
Ale z mlaśnięciem.
Z maśli z blaśnie.
<laughs> chciałem powiedzieć, kurwa. Ale to przy wyciągnięciu raczej. <laughs>
<laughs>
Jak gumiak z błota, taki.
Kurde. Ale nie było takiego a! I każdy ma rozjebaną dupę.
No dobrze, że... O kurwa!
Przestań.
Co to za mapa?
Ja tutaj w ogóle kurwa nikogo nie widzę na tej mapie.
To otwórz oczy.
Mam szeroko otwarte.
No bo nie te otwierasz.
O Jezu.
To już
Otwierasz czekoladowe zamiast.
O Boże, nawet nie wyobrażam sobie, kurwa. Dobra, kurwa, Radio House.
Czyli gdzie?
Radio House, kurwa. Ja.
Ja! <laughs> No nie.
Wiesz, kurwa, gdzie jest Radio House?
<laughs> Nie wiem. Ja też. <laughs> Piotruś.
Przestań.
Piotrek.
Tak zwana morda.
Piotr.
No i dobra, i będę kurwa brandzlował się kolanami. To jednocześnie się wyrucham i wytańczę. Kurwa, Sandra, ja cię bardzo...
Piotrusiu. Aż mi noga dyga.
Zamknij kurwa mordę, niemiecka pizdo. Kurwa, ja was bardzo proszę, nie puszczajcie, tylko zjebam. Miałem go pierdolonego w kolejni. Ja pierdolę. Wy jesteście pojebani po prostu.
Chyba ty, starcze.
Pojebani. Suko, Przeproś dziadka.
Piotrek. Ach, Piotrek.
Prosiłem cię o coś.
Piotrek. Piotruś. Piotrusiu. Pio, pio, pio. O!
Bo tak się sprężyłem, żebyś...
Żeby...
Chciałem ci zaimponować.
Och, Piotruś.
Przestań!
<laughs> Deklu.
Morda.
Ściągnę pasek i natłukę do dupy.
No?
Grzesiu, przestań.
Prosi się jak nie wiem.
Chciałabyś, nie?
<laughs> Pierunek.
Uspokój się, dziewczynko.
Starcze.
Ty gówniaro śmierdząca.
Pokażesz pieska?
<laughs>
<laughs>
O ja pierdolę.
Pokażesz.
No?
W dupie? Tak chrupało?
Tak jest.
Masz.
Ale duperka szybka jaka.
Szybka dupencja.
Kurwa.
Znaczy się zwieracze działają.
Fajne. Jezus. Co? O Boże.
Show me your motion, sha la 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 la.
No ty masz taką niebieską czaszkę.
Morda tam starczy. Tra la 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 la.
Auschwitz, Birkenau.
Ty, suko.
Piotruś.
Kurwa, no już przez ciebie zajebał mnie, kurwa, z B, no.
Teraz mogę twoje ciało martwe wyruchać. Gdzie ono jest? O, tu jest.
O, tu jest, to.
Oj, kurwa, ktoś poszedł.
Usiądź mi na twarz. O kurwa. No dobrze, jestem spełniony.
KFC, gdzie ty jesteś? KFC.
To ja!
Ja pierdolę!
<laughs> Co ty robisz?
Kurwa, ale się wystraszyłem. Chuj, kurwa, stary, serducha mi daj, Sandra, proszę cię, nie rób tak, no.
User joined your channel.
Dobry wieczór. Cześć, Grzesiek.
Grzesiu.
Słucham.
Kurwa, ja pierdolę, nie rób tego.
Słucham, chciałeś mi piwo przynieść?
Grzesiu, usiądź mi na mordzie.
Wiedziałem, że to powie, kurwa.
Kto to?
Wynik?
Benu.
Kto?
1-1.
Benu?
1-1.
Benu, kurwa, uważaj teraz na to, co powiesz. Także uważaj.
Benu, usiąść ci na mordzie?
Uważaj, chuj.
Piotrusiu.
Zastanów się. Dobrze się
Sarandra.
Kurwa, jeszcze jeden.
Piotruś.
Po pierwszy raz od 20 lat będę miał stwardnienie rozsiane.
Piotruś?
No i co? I cały wilgotny jestem.
No Piotr. No Piotruś.
O ja pierdolę!
Piotruś.
No co tam?
Usiądziesz mi na mordzie? Usiądziesz?
Tak. No co prawda wolałbym odwrotnie, ale trudno.
Dobrze. <clears throat> Piotrek, Piotrek. Ach, Piotruś.
Czekaj, nagram to sobie na długie wieczorne wieczory.
Kurwa.
Ja pierdolę, no żałosne, no kurwa żałosne.
No ja wiem, ale też w tym wieku tak się ma.
Nie, ja mówię o swoim performanceie tutaj, nie o tobie.
Zostaw.
O Jezu. O Jezu!
No nie widziałeś, co za tobą.
Ty chuju.
Co ci tak blisko?
Kurwa, no bo plecy dostałam.
Ale nie, w tym celowniku. Osa. Szerszeń.
O kurwa.
O nie!
Kurwa. Bieganie.
Ogarnij. O la la la.
Dyplomatycznie wyszedłeś z tego. Jezus. Kurwa.
Ty jak lasso już się zakręca, mogę konie łapać.
Co to było, kurwa? Czekaj, kurwa. Dobra, mam to nagrane. Kurwa.
Puść to w zwolnionym tempie i od tyłu, to było ukryte hasło jakieś.
O.
Jak Warzone odpalam tego poprzedniego koda, to kurwa pierdzi mi wszystkie dźwięki.
O. O.
Bzz, bzz, bzz. No, no masakra, nie?
Robię tak bzy, bzy, bzy. No, dawaj.
Co wy takiej chacie tam?
Kurde, królik.
Za czołgiem jest jeden.
Odejdź!
Broniłem cię!
No debilu!
Aż mnie coś wyskoczyło z dupki. Nastrzeliłem cię bobkiem.
Jeszcze jeden u nich na respie.
Och, pierunek.
Przestań. Kurwa.
Kurwa.
Dwóch na B jest. Trzech.
Jezu.
W tym budynku na B. Weź mnie. Fyrknął.
Trochę wyżej, niech O Boże. Co ty robisz?
No kurwa, strzelam za niego, debila, no.
Ej, ty się tak wydarłeś?
No.
Myślałam, że to postać.
<laughs> No ja tam dubbinguję.
Ja pierdolę. Może trzyma za joystick.
Zmieniasz biegi sobie w międzyczasie?
Tylko właśnie akurat zabrał mi teraz motywacji, bo Sandra przestała jęczeć.
Piotrek?
Piotruś.
No to teraz już nie, no, dzięki, dzięki.
Piotruś.
Teraz to już po całości.
Dzięki, Lucek, kurwa.
O, Piotrek.
Weź, kurwa.
Piotrek, chodź tu.
<laughs>
Chcę tego zaraz!
Jak cię złapię, będziesz mój.
Ze śliną czy bez, Piotrek? Ze śliną czy bez, Piotrek?
Uj.
Ślina, chodź tu.
Chodź tak, jakiś pedał chce na dwa baty, to jest.